Witam na kanale Agata B od Kuchni. Dzisiaj przygotujemy sałatkę w kształcie świątecznego wieńca. Podstawowe składniki to świeża rukola, serek mozzarella w kształcie kulek, pomidorki koktajlowe, sos balsamiczny, oliwa z oliwek, sól. Można wykorzystać tylko te trzy podstawowe składniki, a można też urozmaicić, dodając orzechy włoskie i drobno pokruszony twaróg. Ilość składników jest uzależniona od wielkości talerza. Oczywiście talerz powinien być okrągły. Pokażę, jak sałatka wygląda tylko z tymi składnikami, a później będziemy dokładać. Rukolę układamy na obrzeżach talerza. Układamy pomidorki. Pomiędzy wykładamy serek mozzarella. Solimy. Sos balsamiczny ma dosyć dużą dziurkę, więc przelałam do torebki strunowej i delikatnie polejemy. I jeszcze troszkę oliwy z oliwek. Podstawowa wersja gotowa. Prezentuje się dobrze. Tak jak mówiłam wcześniej, przygotowałam jeszcze twarożek i troszeczkę go tutaj pomiędzy dodam. I teraz gdzieniegdzie dodamy orzeszka. Sałatka wzbogacona o orzechy i twarożek gotowa. No to co? Próbujemy. Wygląda efektownie, ale też świetnie smakuje. Właśnie z kremem balsamicznym połączone z pozostałymi składnikami. Pychotka. Jeżeli nie chcemy marnować miejsca, to środek możemy wypełnić. Możemy nie polewać od razu sałatki, tak jak ja to zrobiłam, ale na środku na przykład postawić sos. W takiej wersji jest lepsza, bo już sos łączy się ze składnikami. Orzeszki robią robotę. Pychotka. Powtarzam drugi raz. Niemożliwe. Naprawdę pychotka. <laughs> Chciałabym się powiedzieć, zabieram i kończę, ale podzielę się trochę z mężem. Jak przygotujecie to na swój stół świąteczny, na pewno każdy będzie zachwycony. Smacznego! A jeżeli jesteście zainteresowani tym, co przygotuję następnym razem, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia, a bardziej do usłyszenia.